Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio wygniataliśmy sok na naszej tysięcznej lekcji. Dzisiaj kolejna lekcja z cyklu Mów jak native speaker. Ostatnio była lekcja o myciu, żeby nie używać czasownika wash, tylko rzeczownika a wash. Dzisiaj kolejny odcinek, czyli uwaga, zrobimy czasownik mieszać. U nas jest to niemożliwe, żeby użyć rzeczownika zamieszanie. A oni tak mówią, jeżeli chcecie mówić jak native speaker, to użyjcie rzeczownika. Oczywiście możecie użyć czasownika, nie ma problemu. Czyli mamy czasownik mieszać stir. Stir. Czyli mamy tu soczek i pięknie go wymieszamy. You need to stir it. You need to stir it. Musisz zamieszać. Natomiast jeżeli chcecie mówić naturalnie, no to użyjemy właśnie rzeczownika give it a stir. Daj mu zamieszanie. Give it a stir. Jakbym chciał powiedzieć porządnie zamieszaj. Give it a good stir. You just need to give it a good stir. Jeszcze może jedna rzecz. Uwaga, my powiemy, że mieszam łyżeczką, tak? Czyli my nie dodajemy przyimka. Tak samo jemy łyżką, widelcem i tak dalej. Po angielsku musi być przyimek. Czyli I'm just stirring it with a plastic spoon. No i tradycyjnie, żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam, jak tego zwrotu używa native speaker. Oto kanał, a pani robi homemade jam, czyli dom, nie dom, tylko dżem domowej roboty. No i na początek mix together, czyli mieszamy 250 grams of berries with 250 grams of sugar, czyli 250 gramów jakichś tam jagód i cukru.
Pop it in the microwave for 5 minutes
No a potem muszę chyba zrobić lekcję o czasowniku pop, bardzo popularny, to akurat pop it in. Jakby wrzucić do mikrofali na 5 minut until the sugar is dissolved, czyli aż cukier się rozpuści.
until the sugar's dissolved. Give it a stir.
No i mamy nasz zwrot zamieszaj. Give it a stir, daj mu zamieszanie.
Then put it back in the microwave for 12 minutes.
A potem co? Put it back, z powrotem do mikrofali for 12 minutes. I tu jeszcze widziałem, pan robi Parmezan. No i w pewnym momencie trzeba zamieszać, ale nie dłużej niż jedna minuta.
And we give it a stir for no more than 1 minute.
Jeszcze raz.
Diluted rennet as well. And we give it a stir for no more than 1 minute.
I kolejny przykład, tym razem właśnie z przymiotnikiem good, o którym mówiłem, żeby porządnie wymieszać, to dać a good stir, dobre zamieszanie. Oto kanał, a pani tutaj nam pokazuje, jak zrobić orzeźwiający napój na gorące dni.
Don't be afraid that you're going to end up drinking the leaves. They usually tend to settle at the bottom. You're going to give it a good stir
You're gonna give it a good stir. Zobaczcie, jak oni często używają to going to. No w tym momencie to jest nawet nieprzetłumaczalne, bo my nie powiemy tak czasem przyszłym, ty zamieszasz. My powiemy czasem teraźniejszym, zamieszaj po prostu. A tu jest tak jakby forma przyszła, zamierzasz, albo po prostu gonna się tłumaczy jako czasem przyszłym. Czyli ty zamieszasz, ty dasz mu dobre zamieszanie. To make sure, aby się upewnić, you get it all,
to make sure you get it all in the water.
że to wszystko wyląduje w wodzie, czyli cytrynka, ogórek zielony i liście mięty. Jeszcze raz.
Don't be afraid that you're going to end up drinking the leaves. They usually tend to settle at the bottom. You're going to give it a good stir to make sure you get it all in the water.
I ostatni przykład na dziś. Pan robi ciasto. Robiliśmy taką lekcję, uwaga, na słowo ciasto, gdyż oni mają przeróżne słowa. No i dodał trochę, jak widać, a little bit of oil and hot water, czyli trochę oleju i gorącej wody.
A little bit of oil and hot water. It's hot pastry.
No i mamy hot pastry, gorące ciasto.
And then really give it a good stir.
And really give it a good stir. Porządnie wymieszaj.
And then really give it a good stir.
Pani mówi, że ma I've got my egg yolks, lemon juice, czyli ma żółtka jajek, sok z cytryny.
So I've got my egg yolks, lemon juice, salt.
Sól, pinch of cayenne, czyli szczyptę pieprzu cayenne.
Pinch of cayenne, and then I'm going to stream the melted butter
A potem I'm gonna, oczywiście w języku codziennym, stream. Stream to strumyk, ale też nalać, wlać. Zamierzam wlać rozpuszczone masło in, czyli tam do środka. Nyna, ne, ty, ta, te, rozpuszczone.
in, give it a stir, pop
No i trzeba zamieszać. Give it a stir. I zobaczcie, znowu jest dokładnie ten sam zwrot z mikrofalą. Pop it in the microwave. Wrzuć do mikrofali.
in the microwave.
Jeszcze raz.
So I've got my egg yolks, lemon juice, salt, pinch of cayenne, and then I'm going to stream the melted butter in, give it a stir, pop in the microwave.
No mówiłem Wam, że już były tam ostatnie przykłady, ale pomyślałem sobie, że jeszcze zanalizujemy jeden przykład na tym kanale. How to cook that. Pani z Australii, także akcent australijski. No i ona tu akurat użyła i rzeczownik, i czasownik w jednym zdaniu. Czyli mamy give it a good stir, tak? Czyli znowu daj mu dobre zamieszanie. Dlaczego? Microwaves, czyli fale z mikrofalówki, heat unevenly. I tu jest właśnie ciekawy też przykład, czyli grzeją unevenly. Tu jest bardzo ciekawe słowotwórstwo. W środku mamy even. Jak coś jest even, to jest równo. Evenly, znaczy even to jest przymiotnik równy, evenly równo, no i mamy jeszcze zaprzeczenie unevenly, czyli że po prostu mikrofala grzeje nierówno. So it is important to stir. No i teraz dała rzeczownik, tak? Znaczy czasownik. Tu był rzeczownik e, stir, a tutaj jest ważne, by zamieszać to stir. Tu jest przymiotnik, it is important. Po przymiotniku, jeśli pada czasownik, zawsze jest w pełnym bezokoliczniku, czyli razem z to. Jakikolwiek byłby tu przymiotnik. Na przykład it is nice, it is good, it is bad. I jeżeli jest czasownik, musi być w pełnym bezokoliczniku, czyli razem z to. Posłuchajcie.
Butter to the chocolate and then microwave that on high for 30 seconds. Then give it a good stir. Now microwaves heat unevenly, so it is important to stir.
Jeszcze raz.
Good stir. Now microwaves heat unevenly, so it is important to stir.
Dzięki. Trzymajcie się.